Siemanko! Zobaczcie, gdzie dzisiaj jedziemy. Jesteśmy na autostradzie, cała rodzinka. W pięcioosobowym składzie. Dzisiaj co? Na naszej mapie przygód jedziemy do Majalandu. Dawno tam nie byliśmy. Jedziemy dzisiaj na dwa auta i będziemy rządzić. Stwierdziliśmy, że aktywnie dzisiaj. A jak nie na rowerach, to na karuzelach. No dobra, zjeżdżamy. Jedziemy na Torzym. Będziemy płacić za autostradę A2. Zrobiliśmy około 150 km. Jesteśmy prawie na miejscu.
Zjedź w prawo.
Ale widzę, że tutaj dużo aut skręca w prawo. Czyżby jechali do tego samego miejsca co my? Wszystko możliwe. Ale kolej. Jesteśmy na miejscu, moi państwo. Jaki duży parking Majaland Kownaty wita. Zobaczcie. Co to za pochód tutaj jest? Coś tam rozdają za darmo? Wykupiliśmy szafkę, żeby te ciężkie rzeczy właśnie tutaj sobie włożyć, żeby nie było nic, co nas zbyt obciąża. Nara! Ja tu czekam za tobą na ławeczce. Wow. Tam dzisiaj będę. Tam będę rządził dzisiaj. Ja idę teraz za Tymkiem. Jesteśmy na zewnątrz. Ale tutaj to chyba będziemy mieli tylko buty pomoczone. Super. O, pięknie, pięknie, pięknie. Tylko w skarpetkach będzie ciężko, Tysio. Daj i zjeżdżaj na pupie. <laughs> Tam trzeba się wspiąć na szczyt wulkanu i zjechać. Uważaj! <laughs> Nogi do góry. O właśnie.
Gorąco to jest.
O, jak fajnie. Jest, ekstra. Tyle czekania na 3 minuty. Teraz my, ale kolejka jest przepotężna. My tu już chyba piąty kurs czekamy. Pszczółka siedzi i się na nas patrzy. Patrzcie, jedziemy. Ale będzie hardcore. Zobaczcie.
Czy ktoś z was chce do góry się wznieść?
Wow, ale prędkości! Ty się otrzymaj się! Tak się bawimy dzisiaj. Strach w oczach. Oj. Skąd to leci ta woda? Chodźcie tak dookoła się najpierw przejdziemy, tak? Tysiek. To jest jedna z największych atrakcji w tym miejscu. Tam Olcia z mamą stoją w kolejce. Ja oczywiście też bym wszedł, ale mam kamerę. A pobujałbym się tutaj na tym. Mamy ich wszystkich na pokładzie. No żałuję, że mnie tam nie ma. Ale co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Poszli!
Siemanko! Teraz tu idą od tych samolotów jakiś tam.
Są jakieś skarby. Kto to zostawił te skarby? Wikingowie tutaj chyba byli. Fajnie widać z jednej strony, z drugiej strony. No. Gdzie nas zaprowadzi ten korytarz? Jestem ciekawy. Do wielkiej kolejki pewnie. Idziemy na wodne szaleństwo. Tutaj jest regularna bitwa na armatki wodne. Idziemy na statek wikingów.
Statek Wikingów.
Tak. A później idziemy na talerz, ale ja szkoda, że ja nie mogę. Tam, no, przejechałbym się. Nawalają się armatkami wodnymi. Co tu się dzieje? No nie wiem, czy to jest coś dla nas. A woda przezroczysta? Chyba chlorowana. No dobra, czas wsiadać.
Chrońcie nas tam, chrońcie tyły! No tu tego pana, patrz, on się dziwnie patrzy. A, dostaniesz. Dobrze, zlać go! Ale zabawa! Ekstra czad, nawalajcie tego pana tam! <laughs> Ale dostali chłopaki! Jesteś na zielonym, to możemy wchodzić. Będziemy gasić pożar, bo budynek się pali.
Proszę poczekać.
Dobra, dobra. Jest jeszcze Michał. O, yeah! Dawaj go! Co takie skupienie? Tak. Kantyna oblegana o tej godzinie. Kolejki już teraz są po jedzenie. Brawo! Brawo, Oliwier! Ale jesteś odważny, pięknie. Wilkołak. Roller coaster Wilkołak. My tu z Tysiem chyba nie idziemy, nie? Dziewczyny pójdą. Jest niedziela, jest pogoda. No, wszędzie są straszne kolejki. To jest niefajne. My z Tysiem na plac manewrowy chyba z 40 minut staliśmy. Nie było gdzie usiąść w słońcu. Średnio. Żeby 5 minut sobie pojeździć. Ale jest ludzi teraz. Ja cię kręcę. Nie ma gdzie usiąść. Nie ma gdzie się położyć. Jedynie trawka nam została. Tutaj na tym obszarze koło aquaparku. A tak tam nasza brygada siedzi. Zobaczcie, gdzie siedzi nasza brygada. Trzeba się orzeźwić od środka. A co?
A zaraz idziemy do wody. Jak tam dobre?
No, pycha.
Pyszne. Tysio, smakuje? A co? Tymkowi zawsze smakuje. Tu nie ma miejsca na leżaki. Ciekawe, czy w wodzie jest jakieś miejsce. No byliśmy tutaj wcześniej, to nikogo nie było prawie. A teraz zobacz, co tu się dzieje. Ej, a ty co mi tu warczysz? Uuu, ale uśmiechnięta krówka. No pięknie. Przepraszam, możemy tutaj sobie na krówkę usiąść, tak spokojnie? No. Oj, ten pan jest groźny. No dobra, dziękujemy. Idziemy jeszcze na żaby, a co?
Ej, nie, ej, dzień dobry.
Jakie robią, skaczą tak jak żabki, tak?
O, tak, zamknij.
O Boże! <laughs> Tysio, co to jest? Ale te żabki skaczą! <laughs> Tysiek.
No siema.
<laughs> Siema. Trzymaj się. Patrz, tu jest mama. Ale wysoko. Gdzie te dziewczyny tam? Patrz, patrz. Mama z Olą. Teraz jesteśmy na zjeżdżalni. Wystarczy pod te schody sobie podejść. To dojedziemy. Jaka prędkość tu jest. Kosmiczna. Jak tam? Już? Jedziemy. Ty się patrz. Wow! Ale ogień! Pięknie. Powodzenia, Olciu. Powodzenia, Tyś. Powodzenia. A my jeszcze na koniec wylądowaliśmy na Wikinga. Wow. I tak się kręcimy w kółko na statkach Wikingów. Wszyscy są i czekają za nami, bo niedługo koniec. Koniec naszej przygody. Tysio, było fajnie? Było ekstra.
Tu ale kulek, wow. Kończy się nasza przygoda w Majalandzie. Żegnamy się powoli. Pamiętajcie, żeby wykupić jeszcze bilet parkingowy, bo nie wyjedziecie. Takie wózeczki też są modne i mega przydatne. Także trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.
Ej! Pieniążki tam na dole są!
I tak chlup.
Ja już wiem, trzeci rząd, pamiętajcie.
Co? Wow. Pokaż, no właśnie.
Mapa! Teraz moje.
Tu jesteśmy. Maja. Tak, w kwestii ceny za ten nasz dzisiejszy wyjazd, kwotę jaką ponieśliśmy, to trzeba policzyć sobie tak.